Skrzydła.
Oh, move over, baby.
Posuń się.
Just got the new issue of People.
Mam nowy numer People.
This laptop is incredible.
Ten laptop jest niesamowity.
Oh, look, the Who is getting back together again.
Patrz, kto znów się spiknął.
Wow, Pete Townshend's starting to look like my grandpa Earl.
Pete Townshend zaczyna wyglądać jak dziadek Earl.
Oh, I just love this.
Fantastyczna rzecz. Obok arkuszów kalkulacyjnych, internetu i poczty elektronicznej to będzie bardzo cenne narzędzie biznesowe.
Between the spreadsheets, the internet, and email, this is gonna be a really valuable business tool. Oh, that's cool. Oh, look, I made the alien's head explode.
Patrz, jak temu kosmicie eksploduje łeb.
Oh, die, you freak.
Giń, pokrako.
Hey, uh,
Skarbie, czy nie mieliśmy dzisiaj...
tonight didn't we say we were gonna...
Oh, yeah, we were gonna.
A tak, mieliśmy dzisiaj.
Still want to?
Masz ochotę?
Sure.
Jasne.
Do you?
A ty?
You know me, I'm always in the mood.
Znasz mnie, zawsze mam ochotę.
Oh, made it to the labyrinth.
Wszedłem do labiryntu.
Well, Sharon Stone is so pretty.
Sharon Stone jest taka ładna.
Why can't she hold on to a man?
Dlaczego nie umie utrzymać mężczyzn przy sobie?
Hey, you know what?
Wiesz co?
Hmm.
No law says we can't do it in the morning.
Zawsze możemy zrobić to rano.
Yeah, I love the morning.
W porządku, lubię poranki.
I'm a morning person.
Yeah, anyway, I'm getting tired.
Poza tym jestem zmęczony.
Yeah, me too.
Ja też.
Well, I found the key to six more levels.
Znalazłem klucz do następnych sześciu poziomów.
Ooh, that facelift. You look like a monster.
Kiepski lifting. Wyglądasz jak potwór.
Mm. Great morning, huh?
I love waking up that way.
Cudowny poranek. Uwielbiam tak się budzić.
Oh, it was like our two bodies were one.
To tak jakby nasze dwa ciała były jednym.
Both reached for that remote at the exact same time.
Oboje równocześnie sięgnęliśmy po pilot.
Boy, wasn't that a fantastic Today Show?
Dobra była dziś telewizja śniadaniowa.
Too bad we didn't have time to, uh, but tonight.
Szkoda, że nie mieliśmy czasu na... no wiesz co, może wieczorem.
I'll be there, baby.
Wchodzę w to, skarbie.
Beware.
W co?
Oh, uh, nowhere. We're just making plans for tonight.
W nic, planujemy wieczór.
Oh, well, I'm free.
Jestem wolna.
How about we make it a threesome?
Może zrobimy to we troje. Nie możemy, prawda, Helen?
No, we can't. Right, Helen?
Dobra, zapytam Antonia i Roya, co dziś robią.
Fine, be that way. I'll just go ask Antonio and Brian what they're doing tonight. Bet they'd be happy to make it a threesome.
Oni na pewno piszą się na trójkę.
<laughs> You have no idea.
Nawet sobie nie wyobrażasz.
Faye.
Faye, masz taśmę klejącą?
Faye, do you have any masking tape?
What is that, some new thing the kids are doing?
Co to, jakiś nowy wymysł małolatów?
Because let me tell you something, a man well into his thirties can't pull it off.
Wierz mi, mężczyźnie grubo po trzydziestce nie jest z tym do twarzy.
Yeah, that's, uh, that's very hurtful, Faye.
To bardzo bolesne, Faye.
It's very hurtful. Did I make fun of you when you were doing cornrows?
Czy ja się z ciebie śmiałem, kiedy zrobiłaś sobie dredy? Ale nie o to chodzi.
Anyway, that's not what this is about. My shoe's falling apart, and I just, I don't have the time to get it fixed, okay?
But mi się rozkleił, a nie mam czasu iść do szewca. Co się stało z twoimi
What's wrong with your hair?
What?
włosami?
Oh, um, I didn't have a chance to pick up shampoo, so I used dishwashing liquid.
Skończył mi się szampon, więc użyłem płynu do mycia naczyń.
Can you see yourself?
Możesz zobaczyć siebie?
Yes, I see myself stuck in this dead-end job for another thirty years.
Tak, widzę się uwiązaną w tej dziadowskiej firmie przez następne trzydzieści lat.
Hey, Brian.
Hello? Hello? No, no! My watch stopped.
Zegarek mi stanął.
What is your problem?
Co się z tobą dzieje?
The problem is that I, I just don't have any time to get anything fixed.
To się dzieje, że z niczym nie nadążam.
You know, you know what I need?
Wiesz, czego potrzebuję?
I need someone to run all my errands, to clean me, to feed me, to do all the grunt work.
Kogoś do załatwiania sprawunków. Kogoś, kto będzie mnie mył, karmił, no wiesz, kogoś takiego jak...
You know, like a, like a, like a wife.
jak żona.
No, that's not a wife.
Nie żona, tylko niewolnica.
That's a slave.
Nie jeśli jej płacę.
Not if I pay her.
How much are we talking?
O jakiej sumie mowa?
Well, hey, hey, this is my wife.
Chodzi o moją żonę. Płaca minimalna plus koszty.
Minimum wage plus mileage.
Dobra, kupiłeś sobie żonę.
Okay, you just bought yourself a wife.
Great. Made me the happiest man alive. All right, now look, there's a few things I need from the drugstore.
Tu masz listę zakupów w drogerii, potem skocz do pralni, do krawca, na pocztę, do zegarmistrza i wróć tu za godzinę.
After that, please swing by the cleaners, the tailor, the post office, oh, and the watch repair, and then come back here in an hour. I have a bandage that needs to be changed.
Trzeba mi zmienić bandaż.
Oh, perks.
Premia.
Oh, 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 look. Isn't that that talk show host, Mary Pat Lee?
Patrz, czy to nie ta Mary Pat Lee, która ma talk show?
Hate that woman.
Nienawidzę jej.
Once lured me onto her show just so my ex-girlfriend Alex could take revenge on me for breaking up with her.
Raz zwabiła mnie do programu, żeby moja była dziewczyna mogła zemścić się na mnie za zerwanie z nią.
Oh, no, no, she doesn't do mean stuff like that anymore.
Ona już nie robi takich rzeczy.
In fact, just the other day, she devoted a whole show to people who look like their pets.
Swój ostatni program poświęciła ludziom, którzy są podobni do swoich zwierząt.
I, I, I was a hair away from sending in a picture of me with my cockatiel.
Byłam o krok od wysłania jej mojego zdjęcia z papuszką.
<laughs> Here, here, look, uh, what do you think?
Popatrz. Co myślisz? Myślę, że nie powinnaś go wyjmować.
Think you should keep that in your pocket.
Kobiety mogą lubić Mary Pat Lee, ale żaden szanujący się mężczyzna nie oglądałby tego babochłopa.
Anyway, women may like Mary Pat Lee, but no self-respecting male would ever want to watch a dragon lady like that.
<gasps> Is that Mary Pat Lee?
Czy to Mary Pat Lee?
Pinch me, I'm dreaming.
Uszczypnij mnie, bo śnie.
Hello.
I, I, I'm Antonio, and I, I'm, I'm your biggest fan.
Jestem Antonio, twój największy wielbiciel.
Oh, that's so sweet.
Dziękuję.
Most of my following is women.
Większość moich fanów to kobiety.
It's so nice to meet a male fan for a change.
Miło jest dla odmiany spotkać mężczyznę.
I, I don't know why more men don't watch.
Nie wiem, czemu mężczyźni cię nie oglądają. Twoje tematy są tak uniwersalne.
Your, your topics are so universal, like, like a sisterly bond and uh, working mother makeovers.
Na przykład siostrzana więź, kosmetyka pracujących matek.
My, my favorite, a master plan to land that man.
No i mój ulubiony, jak poderwać bogatego mężczyznę.
That was my favorite, too.
Mnie też się podobał.
<laughs>
So, girlfriend, what, uh,
Powiedz, dziewczyno, co cię sprowadza
what, what brings you to Nantucket?
na Nantucket?
Well, Antonio, just between us, I have a date.
Mówiąc między nami, mam randkę.
No, really?
Nie, naprawdę?
Oh, well, whoever that lucky man is, uh, if he's dating you, he must be, there's no other word for it, a god.
Kimkolwiek jest ten szczęściarz, jeśli spotyka się z tobą, musi być, nie ma na to innego słowa, Bogiem.
Hi, doll.
Cześć, żabuchno. Cześć, pieseczku.
Shall we?
Idziemy?
Oh, I just got to make one quick call to my producer.
Zadzwonię tylko do mojego producenta.
Oh, sure, use the phone in my office.
Zadzwoń ode mnie z biura. Co się tak gapisz, Scarpacci?
What are you looking at, Scarpacci?
You?
Ty?
Her?
Ona?
How?
Jak?
Well, we met at a foodaholics meeting a few weeks ago.
Poznaliśmy się parę tygodni temu na spotkaniu jadłoholików. Potem zabrałem ją na lody i tak się to zaczęło.
Afterward, I took her out for a hot fudge sundae. We've been dating ever since.
Ona jest Mary Pat Lee, a ty jesteś
She's Mary Pat Lee, and you're Roy.
Royem.
Oh, by the way, keep this to yourself.
Tylko ani pary z ust.
She is not ready to go public yet.
Nie jest jeszcze gotowa się ujawnić.
Who can blame her?
To zrozumiałe.
She's Mary Pat Lee.
Ona jest Mary Pat Lee. A ty
You're...
I heard you the first time.
słyszałem za pierwszym razem.
So, oh, hey, Roy.
Roy.
You and Mary Pat Lee, huh?
Więc ty i Mary Pat Lee. A ty skąd wiesz?
How did you hear?
I picked up Antonio yesterday.
Podwiozłem wczoraj Antonia.
He was walking down the highway dazed, mumbling.
Szedł z krajem szosy i mamrotał. Ale ona jest Mary Pat Lee, a on...
But she's Mary Pat Lee, and he's...
Yeah, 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 yeah.
Tak, tak.
Anyway, look, I, I, I was kind of wondering, Hackett, if we could have a talk, kind of man-to-man.
Słuchaj, Hackett, chciałem z tobą pogadać. Jak mężczyzna z mężczyzną. O nie.
No, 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 Roy. No. The last time we talked, it took me group therapy and hypnosis tapes to get over my night sweats.
Po ostatniej rozmowie trzeba było hipnozy i terapii grupowej, żebym uwolnił się od tych potów nocnych.
Come on, Hackett, come on, please.
Proszę cię.
Come on, I really need to talk.
Naprawdę muszę porozmawiać.
All right.
Dobra, ale kilka zasad.
Okay, Roy, but I'm going to have to lay down a few ground rules, okay?
Żadnych pomocy wizualnych, plastycznych szczegółów i odgrywania scen z moim udziałem.
No visual aids, no graphic details. You may not use me in any dramatic reenactments.
Dobra, jak chcesz.
Okay, okay, by your rules. Okay. All right. Look, uh, I, I've never met a woman like Mary Pat Lee before.
Jeszcze nigdy nie spotkałem kobiety takiej jak Mary Pat Lee.
Uh, she is smart.
Jest inteligentna, dowcipna i ani razu nie powiedziała: zabierz to łapsko, bo je stracisz.
Oh, and funny. And she has never once said, put your hand there again and you'll lose it. I, I love how she thinks if she eats an Almond Joy real slowly, it'll have less calories.
Rozczula mnie jej wiara w to, że jeśli będzie jeść tort bardzo powoli, to będzie miał mniej kalorii.
<laughs> I do that too.
Ja też to robię.
Uh, so what, what's the problem?
Więc w czym problem?
You see, we've been seeing each other for a while now, and she still wants to keep our relationship a secret.
Widujemy się już jakiś czas, ale ona nadal chce utrzymywać nasz związek w tajemnicy.
I'm beginning to think that either, either she's not serious about me, like I'm just her little stud puppet,
Zaczynam myśleć, że nie traktuje tego poważnie. Tak jakbym był tylko jej małym ogierkiem.
Rules, rules, rules.
Zasady.
or, or she's a little ashamed of me.
A może się mnie wstydzi? Ale to niemożliwe, prawda?
But that's just crazy, isn't it? Isn't it?
Prawda?
Isn't it?
Yeah, sure, crazy.
Jasne.
Now, well, of course you'd say that.
Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
You're my best friend.
Rules, rules, rules.
Zasady.
It's just that, Hackett, I really like her, and I need to know if she feels the same way about me.
Chodzi o to, że ja naprawdę ją lubię i muszę wiedzieć, czy ona czuje to samo do mnie.
Well, look, just give her a little time.
Daj jej trochę czasu. Jeśli zależy jej na tobie, znajdzie sposób, by to wyrazić.
If she really cares about you, she'll find a way to let you know.
Yeah, quick, quick, turn on to Mary Pat Lee.
Szybko, włączcie Mary Pat Lee. Robi program o mitach zespołu napięcia przedmiesiączkowego.
She's, she's doing a show on the myths of P M S.
Ladies, when you go from right bubbly to bummed and bitchy, does your man blame it on that time of the month?
Kobiety, gdy z pieszczoszek stajecie się zołzami, czy wasz mężczyzna tłumaczy to kobiecymi sprawami?
Today we massacre the myth of P M S.
Dziś rozprawimy się z mitem zespołu napięcia przedmiesiączkowego.
Finally!
Wreszcie.
But before we begin, I have a confession to make.
Ale zanim zaczniemy, muszę coś wyznać. Zrozumiałam wreszcie, że jestem bezsilna wobec jedzenia i przyłączyłam się do jadłoholików.
I finally admitted that I'm powerless over food, and I've joined Foodaholics.
Z radością mogę oświadczyć, że zrzuciłam już siedem kilo.
I'm happy to report that I've already lost fifteen pounds.
You go, girl.
Brawo, dziewczyno!
But I've gained a whole bunch more in my wonderful new boyfriend, Roy Biggins.
Ale zrekompensowałam to sobie w moim nowym, cudownym chłopcu, Royu Bigginsie.
We met at Foodaholics, and I am crazy about him.
Spotkaliśmy się u jadłoholików i szaleję za nim.
Ale ty jesteś Mary Pat Lee,
You're Mary Pat Lee. He's Roy.
a on jest Royem.
Shirley Booth, Robert Ryan, Richard Widmark, Scatman Crothers.
Shirley Booth, Robert Ryan, Richard Widmark, Scatman Crothers.
Dead, dead, alive, dead.
Umarła, umarł, żyje, umarł.
That's right, I can't stop you.
Zgadza się, jesteś w tym mistrzem.
You're too good at this. <laughs> I should put you in touch with my reunion committee.
Powinnam skontaktować się z moim komitetem zjazdowym.
Okay. Here are your shirts.
Tu są twoje koszule wykrochmalone i twoje witaminy
Yes, they're starched and your vitamins.
Are they?
Yes, they're chewable, and I brought you new underwear.
do żucia i kupiłam ci nowe majtki.
And are they?
Yes, they're starched and chewable.
Wykrochmalone i do żucia.
Hey, hey.
All right, all right.
Dobra, mają szeroką gumkę i są wzmacniane w kroczu.
They're wide band and reinforced in the crotch.
Moja żona.
My wife. I think I'll keep.
Chyba ją zatrzymam.
Joe, look, I don't believe it.
W gazecie znów jest zdjęcie Roya z Mary Pat Lee.
There's another picture in the paper of Roy with Mary Pat Lee.
Mary Pat Lee na balu dobroczynnym ze swoją nową miłością Boydem Wigginsem.
Mary Pat Lee at a Boston Pops benefit with her new flame, Boyd Wiggins.
I just, I, I just don't get it.
Po prostu nie rozumiem tego, jak to możliwe.
I mean, how can this still be going on?
Ona jest Mary Pat Lee, a on jest Boydem.
She's Mary Pat, and he's Boyd.
Antonio, they're together.
Są razem.
You're just gonna have to learn to accept it.
Musisz nauczyć się to akceptować.
That's what my priest said.
To samo powiedział mój ksiądz.
You know, I, I mean, it could even get serious.
Mogą kręcić ze sobą na poważnie. To samo powiedział terapeuta.
That's what the counselor at the crisis center said.
I mean, stranger things have happened.
Zdarzały się dziwniejsze rzeczy.
They could wind up getting married.
Mogą się nawet pobrać. To samo powiedział facet w sklepie z bronią.
That's what the guy at the gun shop said.
You guys happen to see my picture in the newspaper?
Widzieliście moje zdjęcie w gazecie?
Yeah, we saw it.
Tak.
Oh, Scarpacci, by the way, Mary Pat says hi.
Scarpacci, Mary Pat cię pozdrawia.
Oh, my God.
O mój Boże.
She, she said hi to me?
Pozdrawia mnie?
Okay, uh, go back, go back.
Opowiadaj.
Okay, what, what, what exactly did she say?
Co powiedziała?
Okay, uh, where were you?
Gdzie wtedy byliście?
What were you wearing?
W co byłeś ubrany?
What was she wearing? No, don't, don't leave anything out.
W co ona była ubrana? Niczego nie odpuszczaj.
Just, just give it to me word for word.
Scarpacci, what difference does it make?
Scarpacci, a co za różnica?
Trust me, lives depend on it.
Wierz mi, tu idzie o życie.
Uh, she said, uh, you know that little Spanish guy that works at the airport?
Powiedziała, pamiętasz tego małego Hiszpana, który pracuje na lotnisku?
Well, uh, tell him I said hi.
Powiedz mu, że go pozdrawiam.
Make his day.
Niech ma radochę.
Oh, she likes me.
Lubi mnie.
Hey, hey, wait
Hej, nie uwierzysz.
So, Hackett, I guess you're wondering what it's like dating a media darling.
Pewnie jesteś ciekaw, jak wygląda życie z pieszczochą mediów.
Nope, not at all.
Wcale nie. To ci powiem.
Well, I'll tell you. It's great.
Jest w dechę.
Of course, you give up some of your privacy with the paparazzi always following you around, shouting, hey, get out of the way, we can't see Mary Pat.
Oczywiście trzeba się wyrzec prywatności. Paparazzi łażą wszędzie za tobą i wrzeszczą, odsuń się, nie widzimy Mary Pat. Ale życie w bajorku sławnych ludzi warte jest tego, kiedy łapie się taki towar jak Mary Pat Lee.
But living in the celebrity fishbowl is a small price to pay when you're dating a babe like Mary Pat Lee.
A seks?
Sex?
Rules, rules.
Zasady. Nie powiem ci, ile razy dziennie to robimy.
I won't tell you how many times a day we go at it. Four times.
Dziękuję.
God, yeah.
Cztery, przestań.
Stop.
And if the press ever got a hold of our video...
A gdyby prasa dostała naszą wideokasetę?
I'm going blind.
Ślepnę.
Look, Roy, if you're happy, then I'm happy for you.
Roy, cieszę się, że jesteś szczęśliwy, ale musisz wiedzieć, że trwały, dojrzały związek opiera się na czymś więcej niż seks.
You should just know that as a relationship grows, it's not always gonna be about sex.
Oh, yeah?
Tak?
Yeah, I mean, Helen and I have been together for a while now.
Helen i ja jesteśmy razem już jakiś czas i wcale nie rzucamy się na siebie.
It's not like we're all over each other. I mean, it's, it's not like we don't want to be, but stuff comes up, you know?
Nie żebyśmy nie chcieli, ale jest tyle spraw.
I mean, you get into your computer, she gets into the magazine, you watch the Q V C, you see this little porcelain leprechaun you just gotta have.
Zagłębiasz się w swoim komputerze, ona w swoim czasopiśmie, oglądasz telezakupy i widzisz tego porcelanowego krasnala, którego po prostu musisz mieć.
Wasn't that a great deal?
Czy to nie była wyjątkowa okazja?
Anyway, uh, I just hope that you and Mary Pat are half as happy as me and Helen.
Życzę wam, byście choć w połowie byli tak szczęśliwi, jak ja i Helen.
I hope so, too.
Dziękuję. Wczoraj zrobiliśmy to na masce mojego El Camino.
Last night we did it on the hood of my El Camino.
A propos, znasz może jakiś dobry warsztat blacharski?
Which reminds me, can you recommend a good body shop?
Hey, Joe, look what I bought in Boston today.
Joe, zobacz, co kupiłam dziś w Bostonie.
Nothing.
Nic.
Present for me.
Prezent dla mnie.
Hello?
Hey, Hackett, you got a minute?
Hackett, masz chwilę? Tak, ale mam co do niej inne plany.
Uh, yeah, Roy, but I got other plans for it. I'm gonna hang up now.
No, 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 wait.
Mam tu kogoś, kto chce z tobą porozmawiać.
I got someone here who wants to talk to you.
Cześć, Joe, jestem Mary Pat Lee.
Hello, Joe. This is Mary Pat Lee.
Hi.
Joe, hang up the phone already.
Odłóż ten telefon.
It's Mary Pat Lee.
To Mary Pat Lee.
Hi, Mary Pat. How are you?
Cześć, Mary Pat.
Hello, Helen. I hope I'm not interrupting
Cześć, Helen. Nie przeszkadzam wam?
Oh, not at all.
anything.
I was just sitting here.
Skąd? Tak sobie siedzimy.
Listen, Roy was telling me what a wonderful couple you are.
Roy opowiadał mi, jaką cudowną jesteście parą, a jutro mam program do grobowej deski małżeństwa, którym się powiodło.
And tomorrow I'm doing the show Happily Ever After, Marriages That Work. And unfortunately, one of the wives on the panel, she came home today and she found her husband trying on her nursing bra.
Niestety jedna z zaproszonych żon wróciła dziś do domu i zastała męża przymierzającego jej stanik do karmienia.
So I was wondering, do you think that you and Joe might consider replacing them?
Czy ty i Joe moglibyście ich zastąpić?
What's she saying?
Co ona mówi?
A, a man got caught in nursing bra, and she wants us to be on the show tomorrow.
Złapali męża w staniku i chce, żebyśmy byli jutro w programie.
What do you think?
Co myślisz?
I, I don't know. I
Sam nie wiem.
We'd love to.
think we should discuss it.
Chcemy.
Oh, I really appreciate this.
Dziękuję wam.
I'm so delighted.
Musicie być jutro w Bostonie o siódmej rano.
Now, listen, you have to be in Boston tomorrow morning at seven A M
Oh, okay, seven A M in Boston.
Dobra, Boston, siódma rano.
We'll be there. Oh, listen, Mary Pat, we just love your show so much, and
Mary Pat, uwielbiamy twój program i jesteśmy szczęśliwi, że możemy w nim wystąpić.
isn't this exciting?
Czyż to nie wspaniałe?
We're gonna be on T V tomorrow.
Będziemy w telewizji.
I, I, I know. We're gonna have to get up so early.
Musimy wcześnie wstać.
All right. Uh, good night.
Dobranoc.
Uh, yeah, good night.
Oh, wait, weren't we gonna...
Zaraz.
Eh, we'll get to it tomorrow.
Zrobimy to jutro.
Get to what?
Co? A tak.
Oh, yeah, right, we'll get to it.
Ah, I can't believe I let Joe talk me into coming back here.
Nie mogę uwierzyć, że dałem się znów Joe'emu tu ściągnąć. Ta baba nazwała mnie egocentryczną gnidą przed milionem ludzi.
That woman called me a commitment-phobic creep in front of a million people.
Powinieneś być dumny.
You should be proud. You know, that show made it on the best of Mary Pat Lee video, along with death row marriages and the guy who gnawed off his own pinky to get it out of an A T M machine.
Ten program trafił na wideokasetę z przebojami Mary Pat Lee obok małżeństw w celi śmierci i faceta, który odgryzł sobie mały palec przytrzaśnięty w kasie fiskalnej.
Oh, finally. Hey, where were you?
Nareszcie. Gdzie byłaś?
Sorry. It takes a while to replace all the odor eaters in your shoes.
Przepraszam, wymiana wkładek przeciwzapachowych we wszystkich twoich butach zabrała mi trochę czasu.
Wear a sock once in a while.
Załóż czasami skarpetki.
Are you forgetting something?
Nie zapomniałaś o czymś?
Oh.
No, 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 see?
Nie, powiedziałem wyraźnie.
No, I believe I said extra firm.
Ekstra twarda.
Take it back.
Zwróć ją.
That's it, princess.
Dość tego, księżniczko.
I have had it with your delicate little behind, your sweaty feet, your creepy underwear, and your Looney Tunes vitamins.
Mam potąd twojego delikatnego zadka, zapoconych stóp, trefnej bielizny i witamin z królikiem Bugsem.
You're an adult.
Jesteś dorosły. Naucz się łykać pigułkę.
Learn how to swallow a pill.
What are you saying?
Co ty powiedziałaś?
Get yourself a new wife. I quit.
Znajdź sobie nową żonę. Ja odchodzę.
Honey, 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 please don't go.
Kochanie, nie odchodź. To się jakoś ułoży.
We can work this out. Hey, are you single? You looking to make four fifty an hour?
Jesteś wolna? Chcesz zarobić cztery pięćdziesiąt na godzinę?
Starting, starting.
Zaczyna się.
Hi, I'm Mary.
Witajcie, jestem Mary Pat Lee.
Is your marriage mundane?
Czy wasze małżeństwo jest banalne? Czy na dobre i na złe stało się przekleństwem?
Has for better or worse become a curse? Is happily ever after just a fairy tale?
Czy do grobowej deski to zwykły mit? Ty wiesz, siostro.
You know it, sister.
What's the secret to a happy marriage?
Gdzie leży sekret szczęścia w małżeństwie?
Meet two couples who know.
Poznajcie ludzi, którzy wiedzą.
Please let's have a warm welcome for Sam and Ida Merriweather, who've just celebrated their fiftieth wedding anniversary.
Proszę o oklaski dla Sama i Aidy Merriweather, którzy świętują swoje złote gody.
And Joe and Helen Hackett, who've just enjoyed their first blissful year.
A Joe i Helen Hackettowie obchodzili właśnie pierwszą rocznicę swoich małżeńskich rozkoszy.
And speaking of blissful, guess who's in the audience?
A mówiąc o rozkoszy, wiecie, kto jest dziś na widowni? Roy.
Roy. All right, Joe, Helen, let's start with you.
Joe, Helen, zacznijmy od was.
Why don't you tell us what makes your relationship so darn special?
Powiedzcie, co sprawia, że wasz związek jest tak cholernie wyjątkowy.
Oh, well, oh, sorry.
Well, I think it's...
Ty powiedz.
Go ahead. I'm...
Nie, ty, kochanie.
No, you go, babe. Don't you just want to eat them up?
Czy nie macie ochoty ich zjeść?
Like candy.
Jak cukierek.
All right, Joe, come on.
Dobra, Joe, zdradź nam wasz sekret.
Tell us, what's your secret?
Well, uh, I think it's pretty simple, Mary Pat.
Myślę, że to całkiem proste.
Um, I think that marriage is about taking care of each other's needs.
Małżeństwo opiera się na wzajemnym zaspokajaniu potrzeb.
And jewelry doesn't hurt either.
Biżuteria też nie zaszkodzi.
Well, you two just seem like the perfect couple.
Wydajecie się idealną parą. Za taką lubimy
We like to think we are.
Then why is your sex life in the dumper?
się uważać, więc czemu wasze życie seksualne szlag trafił?
What?
Co?
Oh, come on, come on.
Dajcie spokój.
You're sitting there like you're America's sweethearts when the truth is you're practically celibate.
Siedzicie tam jak szczęśliwi kochankowie, a prawda jest taka, że żyjecie praktycznie w celibacie.
Oh, you don't know what you're talking about.
Nie wiesz, o czym mówisz.
Okay, okay. When exactly was the last time you had sex?
Kiedy ostatni raz uprawialiście seks?
Uh, all right.
W porządku.
Uh, uh, I, <clears throat> I am pretty damn sure it was this month.
Jestem pewien, że to było w tym miesiącu. Jestem pewna, że było nam cholernie dobrze.
Damn sure it was
Widownia? Bez jaj!
I, I, I see now why people like to watch the show.
Teraz wiem, dlaczego ludzie to oglądają.
It's very entertaining.
To świetna zabawa.
Okay, listen, let, let me tell you something.
Coś ci powiem. Helen i ja mamy wspaniałe życie seksualne.
Helen and I have a great sex life.
Oh, really?
Naprawdę?
Well, that's not what you told Roy.
Royowi powiedziałeś coś innego.
Talk to Roy about our sex life?
Rozmawiałaś z Royem o naszym życiu seksualnym?
No.
No, not exactly.
Niezupełnie.
Not exactly. What does that mean?
Co to znaczy?
Look, I am not going to discuss this in front of millions of people.
Nie będę tego omawiał przed milionami ludzi.
Okay, fine. Why don't you go home and discuss it with Roy?
To może wrócisz do domu i omówisz to z Royem.
Helen,
Joe, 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 tell me, tell me, what are you thinking right now?
Joe, powiedz mi, co myślisz w tej chwili?
I think you're sneaky and mean, and you are completely wrong about Helen and me.
Myślę, że jesteś podła, podstępna i nic nie wiesz o Helen i o mnie.
Audience?
Widownia? Bez jaj!
Yeah, just go ahead and set that down over there.
Postawcie to tam.
Oh, honey, wasn't that a great show today?
Kochanie, czyż to nie był rewelacyjny program?
Yeah, uh, about that.
W tej sprawie muszę z tobą porozmawiać.
I really need to talk to you.
No, not now. We're being photographed for Boston Magazine.
Zaraz będą nam robić zdjęcia do Boston Magazine.
Oh, you look shiny.
Ty się błyszczysz, Lou.
Lou, Roy needs a little pancake.
Roy potrzebuje śmietanki.
Eat now?
Teraz jeść?
I'm, I'm kind of upset.
Teraz jestem trochę zdenerwowany.
Oh, what the hell, Lou, make it a short stack.
A co tam, Lou? Dawaj kremówkę.
You are so cute.
Jesteś rozbrajający.
I meant makeup.
Mówiłam o makijażu.
Look, I gotta be honest with you here, Mary Pat.
Muszę być z tobą szczery.
I'm a little angry right now.
Trochę gniewam się na ciebie.
Smile, Roy.
Uśmiech, Roy.
It's about your show.
Chodzi o twój program.
Honey, what is it?
Co się stało?
What's wrong?
You told me that you were gonna do a show about happy couples.
Powiedziałeś, że chcesz zrobić program o szczęśliwych parach. Daj spokój, szczęśliwe pary stoją w telemetrii za psem Huckleberry.
Come on, Roy. Happy Couples gets a four share against Huckleberry Hound.
You betrayed and tricked my friends.
Zdradziłaś i oszukałaś moich przyjaciół.
What I told you, Mary Pat, was in confidence.
Powiedziałem ci to w zaufaniu.
Oh, my God, Roy.
O Boże, czuję się strasznie.
I feel terrible.
Mary Pat?
Mary Pat. Oh, honey, I just, I, I had to do something.
Kochanie, musiałam coś zrobić.
You know, that softer Mary Pat image, it just wasn't working.
Ten obraz subtelniejszej Mary Pat zupełnie się nie sprawdzał.
Okay, guys, let's get a picture of the two of you together.
Wspólne zdjęcie.
Let's show Boston how you really feel about each other, okay?
Pokażcie Bostonowi, co naprawdę czujecie do siebie.
One, two.
Hold it, hold it. I can't do this.
Stać, ja nie mogę.
C- c- could you all please just come up, give us a minute?
Dajcie nam chwilę.
I really don't understand why you're so upset.
Ja naprawdę nie rozumiem, czym się tak przejmujesz.
You know how much I care about you.
Wiesz, jak zależy mi na tobie.
Not half as much as you care about your show.
Nawet w połowie nie tak, jak na twoim programie. To i tak dużo.
Yeah, but that's a lot.
Boy, I really thought we had something going here.
A ja myślałem, że jest coś między nami, bo jest.
We do. But don't ask me to choose between you and my show.
Ale nie każ mi wybierać między tobą i moim programem.
Okay.
W takim razie wybiorę za ciebie.
Well, then I'm gonna choose for you.
Roy, please don't walk out on me.
Roy, nie opuszczaj mnie.
I really, really need you.
Naprawdę cię potrzebuję.
Mary Pat.
Mary Pat?
Oh, that was incredible.
To było niesamowite.
We should fight more often.
Powinniśmy częściej się kłócić. Nie ma jak seks na zgodę.
There's nothing better than makeup sex.
Unless it's make-up sex again.
Oprócz powtórki seksu na zgodę.
How mad are you?
Jak bardzo jesteś zły?
Furious.
Jestem wściekły. Opracowanie wersji polskiej Krzysztof Mościcki. Czytał Janusz Kozioł.